Cześć i czołem, z tej strony Satisfaction Games Studio. Ja jestem Arcadias i zapraszam Was na kolejny materiał z cyklu Wojna Bogów, czyli zagrajmy w Smite. W Smite'a, czyli grę studia hi-rez. W ostatnim materiale graliśmy to co zwykle, to co najbardziej lubię, czyli asalty, szturmy. Wiem, że dla niektórych może być to mało interesujące, ponieważ najlepiej zawsze i wszędzie sprzedają się rozgrywki 5 vs 5, czy to Summoner's Rift w League of Legends, czy to Conquest właśnie w Smite. Jeżeli chodzi o inne moby, no to też grałem trochę w Hearthstone'a. Bogowie, w jakiego Hearthstone'a? W Heroes of the Storm. No ale w Hearthstone'a również grałem, mimo że to nie jest moba. No nie grałem w Dotę, więc nie wiem, na czym ta gra się opiera. Mam nadzieję, że kiedyś będę miał przyjemność zagrać. No ale przejdźmy teraz do rozgrywki, ponieważ nie mamy za dużo czasu, a nie wiemy, ile rozgryweczka potrwa. Tak jak już wspominałem, prędzej czy później, mam nadzieję, że prędzej, bo to wszystko jednak zależy od okoliczności zewnętrznych, zagramy sobie na innym trybie gry. Bo szturm, czy tam asalt, o ile jest dość spokojny, wesoły, chillowy, to jednak, tak jak już wspominałem na początku materiału, może zanudzić widza, czyli może po prostu zanudzić Was. Dlatego mam nadzieję, że w końcu przejdziemy na moją domenę, czyli na Justa 3 vs 3. Jeżeli chodzi o pojedynki 1 na 1 w rozgrywkach rankingowych, to jakoś powiem Wam szczerze, zaczynałem, próbowałem, jeżeli dobrze pamiętam, udało mi się dostać do Golda, ale to było na początku, na samym początku mojej kariery gracza. I no niestety, czego by tu nie mówić, potem meta, czytaj albo Kronos, albo AD Carry, a jak ty masz AD Carry, to wezmę wtedy Freję. No nie za bardzo mi odpowiadała, a szczególnie nie lubiłem walczyć przeciwko healerom, którzy budowali się pod tanka z lekką magią, no i takich to już w ogóle było trudno pokonać. No, ale tak szczerze mówiąc, no nigdy nie miałem za bardzo drygu do 1 versus 1. No ale Ale tak jak już wspominałem, no 1 na 1 rozgrywki rankingowe odbywają się na tej samej mapie co rozgrywki 3 na 3, więc w pewnym stopniu tę mapę znam i mam nadzieję, że w końcu pokażę Wam materiał właśnie z Justa 3 na 3. Mam nadzieję, że pokażę Wam ten materiał z Omenowem, a jeżeli to się nie uda, to postaram się go pokazać samemu. No, tak jak wiecie, no czego się mogę obawiać? Obawiam się tego, że trafię na jakichś flamerów, afkerów czy feederów, no a czegoś takiego raczej nie powinno się pokazywać, bo nie ma w tym nic interesującego. Dobrze, dostaliśmy Janusa. Czy chcemy Scyllę? Czy chcemy Scyllę? O, Scylla jest fajna, fajna postać. Czy ją chcemy? Kurczę, trudny wybór, bo zarówno Janus, jak i Scylla to są fajne postacie. No dobrze.
Scylla.
No dobrze. Niech będzie Scylla. Jeżeli gościu chce Janusa. Wiem, że będzie fajnie grając Scyllą, bo Scylla ma bardzo przyjemne ultimate, którego można używać kilkukrotnie. Zastanawiam się, czy nie wymienić jeszcze z Izanami, ale <clears throat> chyba na to i tak by było za późno. No ale dobrze, zobaczmy, jak wygląda nasza drużyna. Mamy trzech magów i dwóch AD carry. Drużyna przeciwna ma... O, drużyna przeciwna wygląda o wiele lepiej od nas, ponieważ mają dwóch magów wodnych, mają AD carry, mają Amaterasu, która może się budować pod Bruisera albo pod tanka i mają Nikę, która również może się budować albo pod Bruisera, albo pod tanka. No oczywiście nie mówię tutaj o obrażeniach, ale tak moim zdaniem byłoby najlepiej dla ich drużyny, a w naszym przypadku no nie mamy w drużynie tanka. A na pewno nie mam takiego tanka typowego, no. Widziałem już w takich sytuacjach, jak Cupid budował się pod tanka, no bo on jest jednak, on będzie raczej inicjatorem, ponieważ będzie inicjował walki drużynowe za pomocą swojego ultimate'a. No dobrze, zaczynamy od standardu, czyli Kronos. Kronos, który da nam czas odnowienia, <clears throat> trochę many i tak dalej, i tak dalej, trochę mocy magicznej. Tak, dobrze pamiętam, że daje moc magiczną? Tak. No oprócz tego potki i medytacja, czy tam płaszcz medytacji. Tak. No dobrze, jeżeli chodzi o umiejętności Skylli, no to za pomocą jedynki rzuca takie dwa, nie wiem, czy to psie węże, <laughs> tak to może określę, które zaplatają się na pierwszym napotkanym przeciwniku i go snerują. Jeżeli Scylla osiągnie odpowiedni poziom wymaksowania tej umiejętności, to oprócz tego, że jak trafi w pierwszą postać, którą zesneruje, to również postacie obok zostaną zesnerowane, czy to minionki, czy to bogowie. Jeżeli chodzi o umiejętność numer 2, no to za chwilkę. Widzę, że tutaj Izanami świetnie się bawi, ale... Aha, fajnie.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, nie ma to jak miły. Aha, dobrze, już rozumiem, o co chodzi. Miałem mówić, że troll, ale nie kupiła itemków i zeszła z bazy. Czyli bardzo dobrze, bardzo dobrze to rokuje na przyszłość, jeżeli chodzi o ogarnięcie tego gracza. Ale wracając do umiejętności Scylli. Pod dwójką ma taką sferę, która zadaje obrażenia. Jeżeli się nie jestem pewien, czy spowalnia. Czy spowalnia? Tak, spowalnia wrogów, którzy w nią wejdą. No i wygląda mniej więcej tak. Rzucam i mogę poczekać, mogę ją zdetonować wtedy, kiedy chcę. Kiedy zostanie ta umiejętność wymaksowana, to... O, dobrze, przeciwnicy inicjują, a inicjuje nasza przeciwniczka. Ale się teraz dzieje szybko. No i nas zabili. Anhur się na mnie, widzę, zapatruje. Ale on zadaje teraz obrażenia. Ajajajajaj. Nie widzieliście tego. Ja tego też bym chciał nie widzieć. Dramat. Kompletny dramat mi z tego wyszedł. Nie będę się tłumaczył, bo tutaj nie ma co tłumaczyć, bo wyszło mi to po prostu fatalnie. No jeżeli chodzi o umiejętność drugą, bo nie mogę się w końcu do tego odnieść, to kiedy uda nam się wymaksować, to ona ma zwiększone obrażenia. No i zostają jeszcze spowolnieni po wybuchu przeciwnicy. Jeżeli chodzi o umiejętność numer 3, to ona wygląda właśnie tak. Rzucamy takiego psiego węża, do którego możemy daszować. To jest rodzaj daszowania z podziemi. Jeżeli chodzi o maksymalny poziom, to mamy większy zasięg. No i co? No i tyle. I zwiększa się widoczność miejsca, gdzie rzucamy. No bo kiedy rzucimy tego strażnika, jak to widziałem, tak było opisane, to on odkrywa pewną małą część terenu. Jeżeli chodzi o ultimate, najprościej będzie mi to wyjaśnić na przykładzie. A na razie nie mam zamiaru, nie mam możliwości <laughs> pokazania wam tego przykładu, bo sytuacja musi być odpowiednia, dlatego na razie do ultimate'a odnosić się nie będę. No jeżeli chodzi o naszą drużynę, o Kukulkanie na szczęście już nie muszę mówić, pojawia się bardzo często w moich grach. No Cupid widzicie, może rzucić takie serduszka, które leczą jego bądź sojuszników, no to zależy, kto to weźmie, a jeżeli uleczy sojuszników, no to wtedy on dostaje troszkę many. Może daszować. No super, i za nami, tak jak już mówiłem, świetnie rokuje. Może daszować, zostawia po sobie taką sferę, przez którą przejdziemy, jeżeli przez nią przejdziemy, to dostajemy małe przyspieszenie do prędkości ruchu, właśnie na polu tej sfery. O Januszu, czy opowiadałem o Januszu? Wydaje mi się, że chyba tak. Dobrze, ale to za chwilę.
Anhur i Kukulkan. Co tam jeszcze o Kupidzie? Może wystrzelić taką strzałkę zadającą obrażenia i eksplodującą po czasie. A jego ultimate to jest taka sfera, która stanuje. O, właśnie to, o czym mówię. Fatalnie, nie mogę trafić umiejętnościami.
Conjures up a double kill.
A i to jest właśnie ulti Skylli. Nie zwieje, nie zwieje, zwieje, nie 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 zwieje. Dramat. Ta rozgrywka to będzie naprawdę prawdziwy dramat. Jeżeli widzieliście ulti, no to Scylla zmienia postać, przyspiesza się jej prędkość ruchu i może uderzyć w wybrany przez siebie punkt, oczywiście w zakresie zasięgu, i zadać dość spore obrażenia. Jeżeli uda jej się zabić w ten sposób, to dostaje ona możliwość kolejnego użycia tej umiejętności. No jeżeli chodzi o Scyllę, to by było na tyle. Przeciwnicy nas zmiażdżą. Moja dyspozycja jest fatalna. Nie mamy izanami. Przegrywamy 1 do 9. Podejrzewam, że to będzie szybka rozgrywka. Ja, izanami wróciła, ale to już żadna, żadna różnica. Podejrzewam, że tę grę surrendujemy. No i przejdziemy do następnej. Mam nadzieję, że zdążę pokazać wam następną. Nie <coughs> jestem pewien, czy powinienem się rozkwilać nad umiejętnościami wszystkich bogów, jacy tu są. Może tylko odniosę się do tego, na czym polegają. O, widzieliście umiejętność izanami. Oprócz tego może wzmocnić trochę swój podstawowy atak. Może zdaszować i przy czym staje się niewidzialna. A jej ulti to taka sfera, która zadaje dość spore obrażenia. Co do kwestii pasywnych i ilości obrażeń, jakie zadaje dana umiejętność, to nie będę się nad tym rozkwilał. To jest kwestia też w pewnym stopniu zależna od buildu. O tak, znowu ulti. No nawet nie musiałem swojego używać. Lag, Kupidyn miał laga. Kukulkana nie muszę opisywać, izanami opisana. A Janusz. Nie wiem, czy opisywałem Janusza, ale Janusz to jest bóg portali. Tak jak widzicie, może powstać takie portale. Strefa przyspieszenia? Nie, no wydaje mi się, że o nim opowiadałem już. Na drużynie przeciwnej Anhur, AD Carry. Potrafi postawić takiego słupa, dookoła zostawia takie... Koło tego słupa jest strefa piasku, która spowalnia. Może zaatakować swoją włócznią, odpychając. Jeżeli będąc odepchniętym trafisz na jakąś przeszkodę, ścianę czy coś takiego, to jesteś stanowany. Może daszować poprzez skok w wybrane miejsce. A ulti to te dzidy, które mnie zabiły za pierwszym razem. Taka seria wystrzelonych włóczni, podczas których Anhur jest niepodatny na control crowdy.
Cześć. Dobra, udało mi się zesnerować. O właśnie, to jest to, o czym mówiłem, o Anhurze. Dobra, trafił w Hibo. Małe obrażenia zadaje, bardzo małe obrażenia. Jeżeli chodzi o naszą drużynę, to by było na tyle. Drużynę przeciwną, no to Anhur opisany. Amaterasu, no to Amaterasu to może doskoczyć, zesilensować, <clears throat> wystrzelić, czy może użyć takiej tarczy, którą potem może wystrzelić jako obrażenia, delikatne obrażenia. To podskakiwanie w jej wykonaniu, używanie i takie trzy cięcia. Oj, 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 oj. Uciekłem Posejdonowi spod Krakena.
An ally will be remembered. Enemy has been destroyed.
No właśnie.
Tango down.
Ale chybione. Oj, mogłem tu zrobić co najmniej kwadrę. No to jest właśnie Amaterasu.
Save your allies. You're our own. An enemy was annihilated.
No nie.
Beware the
Za małe obrażenia.
double kill.
No i piękna robota i za nami. No to jestem zaskoczony. Nie wiem, czy to jest dzieło przypadku, czy to jest dzieło umiejętności, ale wyszło fajnie, wyszło świetnie. Nawet zaczynamy się całkiem odbijać od dna. Może ta gra nie zakończy się tak szybko, jak się spodziewałem. Może nie zakończy się na surrendowaniu. No ale dobrze, no to mamy chwilę czasu. Hibo oczywiście bóg rzeki, jeżeli się nie mylę, jakiejś rzeki w Chinach. Potrafiący obsługiwać się wodą. Może zrobić właśnie coś takiego, co przyspiesza. Może się zamienić właśnie w taką falę, która jest jego ultimatem. Aj, kraken, kraken, kraken.
Ally will be remembered.
Moja wina, znowu. Może podrzucić nas za pomocą takiego jakby, no nie wiem, no po prostu taki słup wody podrzucający nas w powietrze, zadający spore obrażenia, może uderzyć w nas. Aj. No i co? No i co? No i pstro. Ginę. Choćbym chciał cokolwiek zrobić, to mi się nie udało. Trochę za blisko rzuciłem moją możliwość daszowania. No dobrze. Chciałbym Hibo zobaczyć, ale nie mogę. <clears throat> Wow. Chyba się pro włączył. No i tak jak już mówiłem, może używać tej fali, zamienić się fali, która jest jego ultimatem. Jest wtedy niewrażliwy na obrażenia, niewrażliwy na control crowd i zadaje monstrualne obrażenia. Monstrualne damage. No, nie będę się powtarzał co chwilę. Nie kupiłem itemków, jestem słaby. Zdecydowanie zbyt słaby. Posejdon, również bóg wody. Czy również bóg wody. W tym przypadku, no bóg wody po prostu. Nie tak jak Hibo, który jest raczej bogiem rzeki. No ale o tym za chwilkę, bo teraz... O właśnie, to jest ultimate Posejdona.
An enemy falls before your eyes.
No nie wierzę, zabijcie mnie. Bo ja sam nie mam odwagi się zabić. To było takie denne w moim wykonaniu. Czy ja kiedyś trafię tym cholernym ulti w taki sposób, że nie będzie mi wstyd? I Janhur! No przynajmniej dwójką trafiłem, bo jest duża. Aj, dramat. Dramat, dramat. Dawno nie grałem Scyllą, ma też żadne wytłumaczenie, ponieważ gracz powinien umieć trafić każdą umiejętnością z zamkniętymi oczami, obudzony o trzeciej nad ranem. Dobry gracz oczywiście.
Destroyed a middle enemy tower.
No, mamy ogromną szansę, żeby to <laughs> wygrać. To jest dla mnie zaskoczenie sezonu. Oto jest właśnie ultimate Amaterasu. Przy trzecim uderzeniu stanuje. Musicie wybaczyć czasami trochę szczątkowe opisy umiejętności niektórych postaci, ponieważ nie wszystkimi postaciami grałem i nie wszystkie umiejętności jestem w stanie przedstawić w bardziej dogodny sposób. Szybko, w nogi! Aj, kukulkan, szkoda.
An ally has been slain.
Cholera. Ten wirek, który widzieliście, a który postawił...
Ally will be
Czemu ja jestem taki wolny? Fuck! Muszę to komentować?
your middle
Bogowie, co ja nagrywam?
An ally will be remembered.
No trudno. Trudno się mówi.
An ally has been slain. There are no survivors.
No i tak, to będzie chyba raczej już porażka.
Your middle phoenix has been destroyed.
To będzie już raczej na pewno porażka. Nie sądzę, żeby izanami udało się zatrzymać czterech przeciwników, którzy zadają spore obrażenia.
Izanami weszła do gry, zginęła i przegraliśmy. No Janusz nawet się nie ruszył, no dobra. Dobra, z mojej strony to jest pas. Kompletny pas. Spodziewałem się, że pójdzie to o wiele lepiej. Ale dużo w tym mojej winy, bo <clears throat> nawet Izanami, która przez dłuższy czas awczyła, zrobiła więcej niż ja. Bo nawet nie miałem problem trafić ulti. Tak, w tym momencie to jest takie typowe samobiczowanie, bo wyszło mi to fatalnie. Więc mam powody, żeby się biczować. No, <clears throat> no cóż, no nie będę się usprawiedliwiał, bo nie mam nawet żadnych argumentów, żeby się usprawiedliwić. Gra trwała 12 ponad 12,5 minuty. Raczej nie zagramy już kolejnej rozgrywki, ponieważ nie chcę wydłużać tego materiału. Jeżeli udało mi się zmieścić ten szturm w przeciągu 20 minut, no to to i tak jest dobry wynik. Co do itemków, no to do itemków możecie się jasne, oczywiście, to by było nawet wskazane, żebyście się doczepili. Bo ja sam czasami nie jestem pewien, czy powinienem budować tak, a nie inaczej. Nie wiem, co jest w mecie, to jest mój błąd. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? No nie opisałem oczywiście umiejętności wszystkich postaci, znowu mi się nie udało i podejrzewam, że chyba w końcu z tego zrezygnuję. To też jest w sumie trochę bez sensu. No i co? No i przejdźmy do statystyk. Najlepszym zabójcą w naszej drużynie była Izanami, potem ex aequo ja z Kupidynem, najwięcej razy zginął Kupidyn z Kukulkanem i z Izanami, potem my ex aequo z Janusem. Jeżeli chodzi o drużynę przeciwną, to najwięcej zabijał Hibo, potem po nim Anhur, no i ostatnia była Nike. Dalej, jeżeli chodzi o liczbę zgonów, to najwięcej razy zginęła Nike, potem Hibo i ex aequo reszta drużyny przeciwników. Jeżeli chodzi o obrażenia gracza, to u nas największe zadał Kukulkan. Na moje nawet nie ma co patrzeć, bo to jest totalny dramat. Totalny, naprawdę. Potem Kupidyn, no i reszta ja na samym końcu. Chyba się nie nadaje do grania w tę grę. Jeżeli chodzi o przeciwników, to największe obrażenia zadał Anike, potem Poseidon, ale u nas widzę, że największe obrażenia zadał Kukulkan. I wyższe od nich? Tak, wyższe. Chociaż widzę, że ode mnie jeszcze gorszy był Hibo, który włożył raptem 6000. No, z Amaterasu można to wybaczyć, bo to jest 6100. Susano, bogowie.
<clears throat> Tak to jest, jak dwie postacie pojawią się z japońskiego panteonu w jednej grze. Jeżeli chodzi o obrażenia sługusów, to tutaj przodował Janus w naszej drużynie, potem Kukulkan i Izanami. W przeciwnej drużynie przodował Anhur, potem Poseidon, potem Hibo. Obrażenia odniesione największe odniósł Kupidyn, potem Izanami. No u nas nikt za bardzo nie prewentował tych obrażeń, bo nie było tanków. W drużynie przeciwnej najwięcej przyjęła Nike i Amaterasu. Obie około 22 tysięcy więcej sprewentowała w tym przypadku Nike, która sprewentowała 22 tysiące, to znaczy lekko sprewentowała więcej niż przyjęła. Obrażenia budowli to największe obrażenia u nas zadała Izanami, potem Kupidyn. <clears throat> No ja jestem na szarym końcu, no, razem z Janusem. Dalej, jeżeli chodzi o obrażenia budowli w drużynie przeciwnej, no to tutaj prym wiódł Anhur, potem Poseidon, potem Amaterasu. Nike zadała tylko 307. Leczenie gracza, tutaj najwięcej leczył Kupidyn, no bo pomagały mu te jego serduszka, oprócz tego jeszcze medytacja, czy tam płaszcz medytacji. Ja uleczyłem najmniej. No jeżeli chodzi o przeciwników, to tutaj najwięcej leczyła Nike. Potem Amaterasu i Anhur. No tak, to nie była najlepsza gra w moim wykonaniu, to była wręcz fatalna gra w moim wykonaniu. Gorzej bym zagrał jedynie, gdybym nafidował drużynę przeciwną. No ale obrażenia żadne. Obiektywy niszczone żadne, leczenie żadne. Czyli innymi słowy, równie dobrze mogłoby mnie nie być w tej grze. No ale cóż, mam nadzieję, że w następnym materiale wyjdzie to troszeczkę lepiej, nawet troszeczkę bardzo lepiej, żeby to wyglądało o wiele bardziej interesująco niż teraz, bo jednak oglądanie, jak ktoś zgarnia baty, może jest interesujące, bo w sumie tak na tym swoją popularność zyskały takie programy jak Dlaczego ja czy Trudne Sprawy, bo ludzie lubią patrzeć na problemy innych. No ale mam nadzieję, że będziecie mieli przyjemność oglądania ciekawszych materiałów, lepszych zagrań. No i tyle. Dziękuję Wam za to, że byliście, za to, że obejrzeliście. Zapraszam na kolejny materiał. No i liczę na owocną ilość krytyki, no bo na tym buduję podwaliny pod jeszcze lepszej jakości materiały. Dzięki, że byliście. Satisfaction Games Studio, Arcadias. Trzymajcie się, cześć!